Lepiej tu nie respić.
Za późno. A, jestem ukryty. Tak? Nie, ty...
O, co myślę, wybiegnę.
Nie, ty gdzie indziej byłeś.
Już Little Bird mnie ściągnął. O, ziomuś już lata.
<clears throat> Jak zdechnę, to się podłączę do niego.
A zaraz będzie po rundzie, nie?
No to też prawda.
A, mówię, po prostu sobie, jak że tak powiem, ten sztorm odpuściłem.
No.
Czy kurort to jest.
No.
Dla relaksu. Wolę sobie z nim pośmigać.
Co ten gościu tam? Słabo go widać na tej termowizji. <laughs> Przykręć tę termę. Czyżbyś miał tremę? Nie wiem. Jestem z buta, no to popłynę.
I skąd on wiedział, że tutaj gościu jest na tym statku, jak on żadnej mapy nie miał? No nie wiem, jak on to robi.
Magia. Właśnie, ten mini kurna. Nic sensownego tu nie umiem ugrać.
No nie, 3 RPG i 3 razy on był szybszy. <laughs> O Jezus.
O, to jest troszkę inna część mapy. No tutaj tylko dostęp mają pojazdy latające. Jakbyś wyskoczył, to będziesz mieć ten...
Zobacz.
No!
No, przekocur.
<laughs>
Następne rakiety idą.
O, skubany.
Patrz.
Znów. Chujozo. 29 do 3. 3.
L2P, nop.
Czegoś tutaj szuka, ale nie widzę. No, 10 kuponów, panowie. Kurczę, nie widzę.
No co mogę powiedzieć? Zazdroszczę kolesiowi, no.
No, to jest spektakl godny podziwu.
No. Jeszcze przy przegrywaniu, nie?
No. Trzymał się generalnie z dala od łodzi przeciwnika. Helki ściągał.
10 klocka. Dzięki niemu te 10 koła za helkę dostałem punktów, nie?